Forum Radia Rock Parada.
Kraszanki, pisanki, a może drapanki? Wielkanoc to wiele tradycji, ale które z nich są najbardziej charakterystyczne dla regionu łódzkiego? O tym rozmawiałem z Michałem Świerczem z działu Plastyki Ludowej Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego w Łodzi. Niebawem święta, więc zapraszam do wysłuchania. Zbliżają się święta Wielkiej Nocy. To takie wyjątkowe święta, które no wszyscy chyba lubimy, nie tylko my dorośli, ale dzieci również. I to w związku z tym różne tradycje, te najbardziej znane widzimy, ale są pewnie jakieś regionalne zwyczaje łódzkie czy regionu łódzkiego po prostu, o których być może warto wspomnieć, że są one charakterystyczne właśnie dla Łodzi i dla regionu łódzkiego.
Tak, oczywiście są takie zwyczaje regionalne. Najbardziej tutaj widoczne są na przykład pisanki, które zdobione są po prostu w bardzo różny sposób. W województwie łódzkim najczęściej, czy to na przykład z regionu opoczyńskiego, zdobione są one metodą batikową, to znaczy, że nanosimy jakimś patyczkiem wosk na jajko, a następnie zanurzamy go po prostu w jakimś barwniku. No i w tych miejscach, gdzie oczywiście ten tłuszcz jest na jajku, no to wyjdzie nam odpowiedni wzór. Również w województwie łódzkim, w regionie łowickim mamy taką charakterystyczną też ozdabianie pisanek kolorowym papierem. To znaczy, że robimy z niej po prostu taką wycinankę i następnie tą wycinankę przyklejamy do jajka. I jest to charakterystyczne tylko właśnie dla regionu łowickiego. Poza tym, no myślę, że tutaj te zwyczaje, że tak powiem, łódzkie czy też ogólnopolskie są bardzo podobne, chociaż na przykład widzimy tę różnicę w palmach, ponieważ u nas w województwie łódzkim, tak jak tutaj w centralnej Polsce, czy też na Kujawach, te palmy mają taką formę no, dosyć mało okazałą, że tak powiem. Natomiast na południu kraju palmy są zdecydowanie większe, wysokie, nawet sięgające 2, 4 czy nawet 13 metrów wysokości. Więc i tam organizowane są konkursy. Natomiast u nas te palemki mają taką formę bardziej, jak właśnie wspominałem, w centralnej Polsce, tak jak na przykład w Płocku, kiedy tą palemkę przynosiliśmy później do domu po poświęceniu, uderzaliśmy tą palemką mieszkańców, domowników, żeby im po prostu byli zdrowi przez cały najbliższy rok. Połykano następnie te kotki z baś, które miały chronić przed bólem gardła. I to też jest charakterystyczne praktycznie dla całej Polski, ale również dla regionu łódzkiego. Co prawda to teraz już zanikło, szczególnie w miastach się tego już nie praktykuje.
Ale ja muszę tu się wtrącić, bo ja pamiętam, jak moja babcia właśnie powiedziała mówiła często, no zjedz jednego takiego kotka, to rzeczywiście to jest taka tradycja, należy zjeść. Pamiętam to jako dziecko, takie rzeczy się jeszcze praktykowało u mnie w domu, właśnie w Łodzi. A babcia pochodzi z Tomaszowa.
No więc właśnie, natomiast teraz już chyba to nie jest praktykowane, tak? Bo już chyba u pana redaktora w rodzinie się tego chyba nie praktykuje i myślę, że już w tym naszym tutaj, że tak powiem, mieście w Łodzi, no raczej ten zwyczaj zanikł. Co prawda gdzieś tam na południu kraju, bardziej właśnie Małopolska, jeszcze ten zwyczaj od czasu do czasu występuje. Co też zaniknęło, co było charakterystyczne w ogóle dla regionów w Polsce, również i dla naszego. Na przykład Wielki Czwartek była kolacja tajnia, którą jedzono wieczorem i ona miała symbolizować, czy też odnosić się do ostatniej wieczerzy. Następnie po tej kolacji zostawiano resztki jedzenia na stole, podobnie jak po Wigilii, bo wierzono, że tego dnia, tego wieczoru przychodzą dusze zmarłych i będą mogły się pożywić. Również rozpalano ogień, ponieważ uważano, że te dusze zmarłych będą mogły się ogrzać w tym ogniu. Więc takich właśnie zwyczajów, niuansów, które już w tej chwili zaniknęły, jest naprawdę bardzo dużo.
A co się jeszcze praktykuje? Co jeszcze takiego, co jest typowo łódzkie albo regionalizmem naszym jeszcze się praktykuje, co jest wyjątkowe na mapie kraju?
No na pewno praktykuje się cały czas po prostu na przykład to, co jest przed nami za chwilkę, czyli Niedziela Palmowa. To jest obowiązujące, czyli chodzimy, prawda, z tymi palmami, święcimy te palmy, to rzeczywiście zostało. No oczywiście święcenie pokarmów, to też jest obowiązujące i zostało. Kiedyś to się odbywało zupełnie inaczej, również i w naszym regionie, ponieważ to zazwyczaj kapłan przyjeżdżał do danej miejscowości i święcił. Święciliśmy wszystkie pokarmy, które spożywaliśmy, czyli jakieś pęta, ogromne kiełba z chleba, mazurków. Natomiast w tej chwili ten koszyczek ma taki wymiar już dosyć symboliczny, tak? Czyli po prostu mamy tam kawałeczek chlebka, szczególnie nawet takich pieczony przez piekarzy już odpowiednio do tego koszyczka wielkanocnego, więc to rzeczywiście no, tutaj się, że tak powiem, zmieniło, że po prostu ten zwyczaj już troszeczkę ma inny charakter, inny wymiar w tej chwili. Co jest jeszcze charakterystyczne dla województwa? No to myślę, że no, tak jak chyba ten dyngus, ale taki mokry dyngus, czyli po prostu bierze się to od dwóch słów. Od dyngowania, czyli od wykupywania, czyli panny wykupywały się przed ich, że tak powiem, oblaniem wodą, tym, że dawały tym grupom, które przychodziły chłopców, jajka, pisanki. I poprzez to mogły się, prawda, z tego wykupić, chociaż tak szczerze powiedziawszy, robiły to bardzo niechętnie, ponieważ kiedy zostały oblane, to znaczyło, że no, będą miały powodzenie przez najbliższy rok oraz to, że są Po prostu się nimi chłopcy interesują, czyli że są to dziewczyny atrakcyjne, więc to było na pewno tutaj no, taki teatr troszeczkę tworzony przez te dziewczęta, że z jednej strony nie chciały, dawały te jajka, ale z drugiej strony i tak chciały być w jakimś tam formie oblane. Natomiast zupełnie inaczej to się odbywało na dworach polskich, ponieważ tam zamiast taką wodą z wiader po prostu oblewano dziewczęta czy też panny wodami, perfumami po prostu. Tak po szyi. Także tak to wyglądało.
Przewrotność kobiet tutaj wychodzi w całej krasie.
Tak, dokładnie, dokładnie tak. No tak jak wiemy, jak to w życiu, prawda? Z kobietami.
Łódź też jest miastem budowanym przez wiele kultur. To miasto wielokulturowe. Czy mamy jakieś takie specyficzne naleciałości niemieckie czy rosyjskie w naszym mieście, które są praktykowane podczas obrzędów Wielkiej Nocy?
Znaczy, rzeczywiście Łódź jest miastem wielokulturowym. Tutaj tak naprawdę szczególnie jest to widoczne po II wojnie światowej, kiedy do rodzącego się przemysłu przyjechało bardzo dużo osób, tak? Tym bardziej, że Łódź wiemy o tym, że również nie była zbytnio zniszczona po II wojnie światowej, więc tutaj były też i te zasoby lokalowe, więc tutaj dużo osób przyjeżdżało. Natomiast no, to, co jest charakterystyczne, co przywędrowało z Czech bądź z Niemiec, bo tutaj też nie wiemy tego dokładnie, to na przykład strojenie grobów pańskich w Wielki Piątek. Co prawda w mniejszej bądź większej formie odbywa się to w całej Polsce, ale w regionie łódzkim jest to dosyć widoczne i charakterystyczne. Kiedyś wyglądało to również tak, że wchodziły grupy osób, które odwiedzały groby pańskie we wszystkich okolicznych kościołach. Im więcej kościołów przeszły i odwiedziły tych grobów, tym lepiej. Poza tym zaciągane były warty. To obowiązuje również bardzo często do dnia dzisiejszego, czyli czuwano przy tym grobie pańskim, zmieniano się po prostu. W ogóle, tak jak mówiłem, ten śmigus dyngus również jest zaczerpnięty z kultury niemieckiej, tak jak bardzo wiele obyczajów, które teraz obchodzimy w Polsce.
Święta już niebawem, nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć spokojnych, rodzinnych, pełnych miłości świąt wielkanocnych. Ja bardzo panu dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyliśmy naszym słuchaczom to, jak to w Łodzi i w regionie kiedyś bywało.
Tak, dziękuję bardzo. Ja mając tą możliwość, chciałbym skorzystać z okazji i też złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia ode mnie oraz od pracowników i dyrekcji Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego w Łodzi. Dziękuję bardzo. Michał Świercz, Dział Plastyki Ludowej, Muzeum Archeologiczne i Etnograficzne w Łodzi.
A Muzeum Archeologiczne i Etnograficzne w Łodzi warto odwiedzać, prawda? Bo tutaj rzeczywiście możemy dotknąć historii w zasadzie.
Tak, warto odwiedzać, tym bardziej, że teraz na drugim piętrze, na stałej wystawie etnograficznej mamy taki kącik z mini wystawą wielkanocną, gdzie można zobaczyć na przykład kołatki, których używano od Wielkiego Czwartku, kiedy zatrzymywane były dzwony w kościołach i wtedy właśnie nawoływano na wszystkie msze święte tymi kołatkami. Można przyjść również z dziećmi i dzieci się mogą pobawić tymi kołatkami, ponieważ specjalnie jest to przygotowane. Mamy również obrazy i rzeźby wystawione, które inscenizują i obyczaje wiosenne, łącznie z topieniem marzanny, oraz właśnie święcone i wszystkie pozostałe zwyczaje są uchwycone przez rzeźbiarzy i malarzy z województwa łódzkiego.
A żeby troszkę jeszcze zachęcić, to zapraszamy na Facebooka Radia Parada, gdzie kilka zdjęć takich na zachętę z tej wystawy właśnie, o której przed chwilą rozmawialiśmy, mogą Państwo zobaczyć. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Forum Radia Rock Parada.